W ubiegłą niedzielę na autostradzie A4 w kierunku Krakowa doszło do groźnego incydentu. Policjanci z mysłowickiej drogówki zatrzymali 48-letniego mieszkańca Trzebini, który cofał na autostradzie, stwarzając poważne zagrożenie dla innych uczestników ruchu. Mężczyzna został zatrzymany. Badanie alkomatem wykazało, że 48-latek miał w organizmie blisko 2,5 promila alkoholu. Dodatkowo mężczyzna posiadał aktywny zakaz prowadzenia pojazdów wydany wcześniej przez sąd rejonowy w Krakowie za jazdę pod wpływem alkoholu. 48-latek został zatrzymany i po wytrzeźwieniu doprowadzony do mysłowickiej komendy, gdzie usłyszał zarzuty. O jego dalszym losie zadecyduje teraz sąd. W poniedziałkowy poranek 9 grudnia na autostradzie A4 w Mysłowicach doszło do poważnego incydentu drogowego. Na odcinku autostrady w kierunku Krakowa przed godziną 8 zderzyły się trzy ciągniki siodłowe z naczepami. Na szczęście w wyniku kolizji nikt nie odniósł obrażeń wymagających hospitalizacji. Późnym popołudniem na skrzyżowaniu ulicy Bytomskiej i Towarowej doszło w czwartek do zderzenia czterech pojazdów. W wyniku tego wypadku jedna osoba, kobieta, odniosła obrażenia i została przetransportowana do szpitala. Na miejscu zdarzenia pracowały służby ratunkowe, w tym Straż Pożarna i Policja. Trwa wyjaśnianie okoliczności zdarzenia. 24 grudnia Międzynarodowe Centrum Kongresowe w Katowicach wypełni się ciepłem, życzliwością i aromatem tradycyjnych potraw świątecznych. Fundacja Wolne Miejsce po raz kolejny organizuje Metropolitalną Wigilię dla Samotnych. Drzwi Międzynarodowego Centrum Kongresowego w Katowicach otworzą się o godzinie 15, a uroczyste rozpoczęcie Wigilii zaplanowano na 16.
Każdy znajdzie u nas zawsze swoje wolne miejsce. I w zeszłym roku byliśmy przygotowani na około 4000 porcji wigilijnych. W tym roku co najmniej tyle przygotujemy. Taki biały filet, bo dużo osób, którzy narzekają na to, że karp, karp, zawsze karp. W tym roku będą mogły mieć pyszną białą rybkę. Będzie oczywiście kapusta z grochem, będą oczywiście pierogi, będzie herbata i ciasta. A na końcu mam nadzieję, że będziemy mieć jakieś upominki dla naszych gości.
Oprócz Katowic Wigilia organizowana przez fundację odbędzie się także w mocno doświadczonych wrześniową powodzią Głuchołazach. Burmistrz miasta, rodzinnie związany z Mysłowicami, informuje, że w tamtejszej szkole przygotowano 200 miejsc.
Bardzo chcemy, żeby przy wigilijnym stole w Głuchołazach zasiedli nie tylko powodzianie, ale wszyscy ci, którzy mogliby poczuć się samotni.
A jednym z miast, które wspiera Metropolitalną Wigilię, są Mysłowice.
Mysłowice uczestniczą w wielu akcjach społecznych, w wielu akcjach charytatywnych. Myślę, że te akcje z Wolnym Miejscem stwarzają takie warunki do pomocy innym na najwyższym poziomie.
Fundacja Wolne Miejsce nieustannie apeluje o wsparcie, zarówno finansowe, jak i rzeczowe. Lista potrzeb jest dostępna na facebookowym profilu fundacji. Każdy może pomóc w organizacji Wigilii dla Samotnych, jak i każdy może w niej uczestniczyć, bo w ten wieczór nikt nie powinien być samotny.
W Mysłowicach ponownie do głosu dochodzą młodzi ludzie. W poniedziałek miała miejsce inauguracyjna sesja Młodzieżowej Rady Miasta.
Potrzebujemy takiego lekkiego powiewu świeżości, nowych, zaangażowanych radnych, gdyż wcześniej była taka tylko w zasadzie grupa osób, którym na tym zależało.
Z rozmów z nowymi radnymi Młodzieżowej Rady Miasta wynika, że o zaangażowanie nie trzeba będzie się już martwić, bo pomysłów im nie brakuje.
Przede wszystkim chciałbym rozruszać media społecznościowe naszej Młodzieżowej Rady. Niestety przez ostatnie kadencje było to dość zaniedbywane.
Młodzieżowa Rada Miasta to organ, dzięki któremu starsi politycy mogą dokładniej zrozumieć potrzeby młodych ludzi w mieście. Tych, jak sami zaznaczają, jest naprawdę sporo.
Mam nadzieję, że nasi młodzieżowcy będą nas wspierali w realizacji swoich pomysłów i naszych pomysłów, że będą angażowali się w organizacje pozarządowe, w charytatywne przedsięwzięcia w naszym mieście. No, liczę na to, że ich potencjał, ich pomysły również nas wskrzeszą do większego działania niż dotychczas.
Podobnie jak w Radzie Miasta Mysłowic, w jej młodzieżowej wersji zasiada 23 radnych.
6 grudnia w ramach Mikołajek odbyły się dwie imprezy. Jedna miała miejsce na rynku, a druga przy lodowisku w Parku Słupna. Jedną z atrakcji było uroczyste włączenie iluminacji na rynku. Uczestnicy mogli również m.in. wziąć udział w koncercie Doroty Banaś oraz spotkać się z samym świętym Mikołajem.
Powitamy świętego Mikołaja, ale zanim się to stanie, rozświetliliśmy nasze miejskie iluminacje, które będą nam towarzyszyły przez okres świąt oraz Nowego Roku, a następnie będziemy przenosili się na lodowisko do Parku Słupna. Tam będziemy również spotykali się ze świętym Mikołajem, będziemy się spotykali z elfami.
Na rynku można było poczuć atmosferę świąt.
1 i poszło! Wielkie brawa, moi drodzy!
Zaskoczyło mnie troszkę, jak weszłam, że jest ciemno, ale w pewnym momencie wszystkie światełka zaświeciły się, więc impreza jest super.
Później wydarzenie przeniosło się do Parku Słupna, gdzie nastąpiło uroczyste otwarcie lodowiska.
Mnóstwo, naprawdę mnóstwo dzieciaków. Chyba frekwencja jest, myślę, najwyższa od lat, także fajnie, cieszymy się bardzo. Mamy ognisko, są kiełbaski darmowe do upieczenia i do zjedzenia, są prezenty dla dzieci.
Mieszkańcy również nie kryli radości.
Fajnie się jeździ, Święty Mikołaj jest super atmosfera, bardzo mi się podoba.
Elfy w tym roku mogły przypominać członków Młodzieżowej Rady Miasta, ale niech was nie zwiedzie to podobieństwo, to oczywiście prawdziwe elfy. Lodowisko, tak jak w poprzednich latach, jest bezpłatne, jest otwarte od 9 do 20 z przerwą między 13 a 15.
Nie pamiętam tyle dzieciaków w Mysłowicach. Nie tylko dzieci, ale i dorosłych.
Nagrody, podziękowania i święty Mikołaj z worem prezentów. Tak swoje piąte urodziny świętował klub UKS Karkosz Team.
Chcemy się czuć jak jedna wielka rodzina, tak? Czyli Jak jest dobra atmosfera w klubie, to są postępy i jest wynik i wszystko.
A przede wszystkim wiele zawodniczek i zawodników chcących zgłębiać tajniki takich sztuk walki jak judo i jiu-jitsu.
Judo to jest wszechstronny sport. Wybrałem go głównie ze względu na moich kolegów, którzy zachęcili mnie do tego sportu. Aktualnie sprawia mi to wiele przyjemności oraz jest to sposób na mój wolny czas.
Jednak by dzieci i młodzież mogły w spokoju trenować, niezbędna jest pomoc władz miasta, prywatnych sponsorów i rodziców, którzy towarzyszą swoim pociechom na zawodach i nie tylko.
No tak, są często jakieś wydarzenia charytatywne promujące tak samo klub, no to wiadomo, jeździ się, pomaga rozkładać maty, wspiera te dzieciaki i trenerów.
No ja też jestem sportowcem, więc mój młody jeszcze ma czas, żeby trenować taki sport jak ja, czyli siatkówkę, ale gdzieś tam myślę, że jak zacznie sobie na spokojnie od sztuk takich małych walk, to myślę, że w przyszłości sobie poradzi gdzieś tam jak będzie chciał zdobywać jakieś tam medale i tak dalej.
Choć UKS Karkosz Team świętuje dopiero 5 lat, to nie brakuje sukcesów, jakie klub święci na wielu polach.
Jesteśmy bardzo dumni, że możemy wspierać no, w sumie młody zespół, ale mający znaczne sukcesy nie tylko na arenie krajowej, ale również międzynarodowej. No, cieszymy się, że możemy pomagać tym dzieciom rozwijać się sportowo i mentalnie.
W uroczystej gali zorganizowanej w szkole podstawowej nr 7, gdzie aktualnie klub ma swoją siedzibę, wzięli udział przedstawiciele władz miasta, w tym zastępca prezydenta Mysłowic Mateusz Targoś i prezydent Dariusz Wójtowicz.
I bardzo cieszę się, że dzisiaj mogę tutaj przebywać z tymi ludźmi, a w szczególności pragnę podziękować rodzicom, którzy angażują się bardzo mocno w życie klubu, no i oczywiście trenerom i panu Dawidowi, który oddał serce, żeby ten klub stał się takim wiodącym w naszym mieście.
W regionie, w Polsce i nie tylko. Pod koniec uroczystości prezenty najmłodszym uczestnikom zajęć UKS Karkosz Team rozdał sam święty Mikołaj.